Dzień dobry. Temat dzisiejszej lekcji to liczba spełniająca równanie, czyli będziemy dzisiaj kontynuować nasze wczorajsze zajęcia. Otwórzcie proszę Wasze podręczniki na stronie sto dziewięćdziesiątej dziewiątej i zaczniemy od zadania piątego. Zapisz równania, które odpowiadają poniższym rysunkom. Spróbuj zgadnąć, jakie liczby spełniają te równania. Sprawdź swoje przypuszczenia. I zrobimy wspólnie rysunek pierwszy. Zwróćcie uwagę, że mamy tutaj strzałeczkę długości A oraz strzałeczkę długości trzy. I widzimy, że łącznie te dwie strzałki dają nam długość jedenaście. Czyli możemy zapisać równanie, że strzałeczka A plus strzałeczka o długości trzy dają nam łącznie długość jedenaście. No i teraz musimy spróbować zgadnąć, jaka liczba spełnia to równanie. No i na przykład dla mnie się wydaje, że to równanie spełnia liczba a równa siedem na przykład. I jak mam sprawdzić swoje przypuszczenia? Do strony lewej równania w miejsce literki A podstawiam siódemkę, czyli siedem dodać trzy. siedem dodać trzy to dziesięć. A zwróćcie uwagę, że miało wyjść jedenaście, czyli moje przypuszczenia były nieprawidłowe, ponieważ a równe siedem nie spełnia tego równania. No to sprawdźmy teraz, czy na przykład a równe osiem spełni to równanie. I znowu do lewej strony równania podstawiam za a ósemkę i otrzymuję działanie osiem dodać trzy, czyli jedenaście. I faktycznie miała wyjść jedenastka. Czyli a równe osiem spełnia to równanie. Rysunek drugi spróbujcie zrobić samodzielnie. Przechodzimy teraz dalej do kolejnego zadania. Którą liczbę z ramki można wpisać w miejscu znaku zapytania, aby rozwiązaniem otrzymanego równania była liczba pięć? Mamy napisane w poleceniu, że rozwiązaniem otrzymanego równania ma być liczba pięć, czyli oznacza to, że nasz x musi być równy pięć. Czyli podstawmy sobie do lewej strony równania w miejsce x piątkę. Otrzymujemy wtedy działanie trzy razy pięć odjąć cztery. trzy razy pięć to piętnaście, odjąć cztery to jedenaście. Czyli w miejscu znaku zapytania musi stać jedenastka. I mamy zadanie szóste zrobione. Przechodzimy dalej do zadania siódmego.
Jaką liczbę należy zastąpić, przepraszam, jaką liczbą należy zastąpić kwadracik, aby otrzymać równanie, które spełnia liczba jeden? I wspólnie zrobimy może przykład ostatni. Mamy napisane w poleceniu, że równanie ma spełniać liczba jeden, czyli x musi być równy jeden. I znowu do lewej strony równania w miejsce x podstawiamy jedynkę. dwa razy jeden to dwa, odjąć trzy. dwa odjąć trzy to minus jeden. Czyli w naszym kwadraciku musi stać liczba minus jeden. I to już tyle będzie na dzisiaj. Dziękuję.